Wchodzisz do salonu Forda i wybierasz trzy samochody dla siebie. Co to będą za modele?
No tak naprawdę to ostatnio właśnie z mężem zakupiliśmy samochód i to był Ford Mondeo.
Trzy modele Forda. Crossover w klasie kompaktów, czyli Ford Focus Active.
Codziennie życie myślę, że Mondeo.
Forda Edge'a.
Kiedyś byłby to S-Max. Genialny van.
Jeszcze dwa.
Drugie auto to myślę, że Ford Edge, jednak taki duży SUV.
Im większy, tym bardziej bezpieczny.
Zastanawiałabym się nad EcoSportem.
Jakbym miał trójkę dzieci, to bym wziął sobie Kuriera albo Connecta.
Kugę.
Poszedłbym chyba za trendem i kupiłbym sobie SUV-a i wziąłbym jakąś fajną Kugę.
Trzecie auto, no to trzeci byłby Mustang.
Na pewno Mustanga.
Zastanawiałabym się nad Mustangiem.
Na niedzielę wybrałbym Mustanga.
Obecnie wybrałbym Mustanga, póki jeszcze jakby sprawność i umysł pozwala na prowadzenie takiego samochodu.
W jakich kolorach będą te samochody?
Oj, <laughs> czarny, czerwony, może coś szalonego, jakiś pomarańcz.
Myślę, że Orange Fury.
Czerwony jest zawsze szybszy.
<laughs> Różowy. Nie, myślę, że czarne, białe.